A teraz będzie muzycznie. Niosą mrok, smutek i melancholię. Zabierają w podróż do utraconego świata. Po szesnastu latach brytyjska grupa The Cure wraca z kolejnym studyjnym albumem. Płyta Songs of a Lost World, właśnie Utracony Świat. To osobisty zapis przeżyć lidera zespołu Roberta Smitha. Jest ból po śmierci rodziców i brata, jest poczucie pustki i przemijania. Premiera płyty jutro. Towarzyszy jej zapowiedź muzyków, że za pięć lat zamierzają zejść ze sceny. Choć z takimi deklaracjami to nigdy nic pewnego. Paweł Laskosz.
Na tę chwilę fani The Cure czekali szesnaście lat. Czas tęsknoty za nowym albumem brytyjskiej grupy dobiega końca, a brzmiąca dotąd nuta niepewności, czy ten moment kiedykolwiek nadejdzie, ustępuje wreszcie dźwiękom pieśni utraconego świata.
Dorastałem, kiedy od drugiej wojny światowej mijało około trzydziestu lat.
It just seemed that the world was on an upward trajectory, and, and the moon landing was part of that.
Wydawało się, że świat staje się lepszy, a lądowanie na Księżycu było tego częścią. Ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, kiedy miałem szesnaście lat, świat jakby się zatrzymał i od tamtej pory powoli upada.
Around that time, I was sixteen seventy-five, it seemed like the world sort of stalled, and then it's been travelling down ever since. And it's the core, that's the beating heart of the, of the album, the Songs of the Lost World.
To właśnie jest kwintesencja, bijące serce płyty Songs of a Lost World, cały ten zagubiony świat.
That is the, the lost world.
To, jak się czuję względem młodego siebie, pytając się, gdzie to wszystko się podziało.
I knew about when I wrote the, you know, I just wrote that in one go out.
Zaczyna się intrygująco od słów to koniec, wyłaniających się z zadźwięków piosenki Alone. Ale to jeszcze nie teraz, bo wieńczący karierę moment poprzedzić ma seria koncertów i być może dwa kolejne albumy. Z fanami muzycy The Cure chcą pożegnać się w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. To wtedy przypadnie pięćdziesiąta rocznica wydania pierwszej płyty zespołu, a siedemdziesiąt lat skończy lider grupy Robert Smith.
Zawsze jest tak, że jak zespół kończy karierę, to potem po raz pierwszy, potem drugi, a potem może nawet trzeci jeszcze wracają z okazji jakiejś rocznicy, jakiegoś wydarzenia. E, więc ja nie wierzę, że mając siedemdziesiąt lat Robert Smith wytrzyma bez grania.
W podróż do utraconego świata muzycy The Cure zapraszają już od kilku tygodni, promując album singlami Alone i A Fragile Thing.
Te utwory są dobrym wyznacznikiem tego, co otrzymujemy na całej płycie, która, e, mógłbym powiedzieć, że sunie niczym lodowiec. E, Natomiast przez tą ciemność, którą, do której The Cure nas przyzwyczaiło w swoich kompozycjach, przebija się słońce, niczym te klawisze, które powróciły jako instrument na ich album.
Na tle tego muzycznego pejzażu Robert Smith wyśpiewuje opowieść o samotności, przemijaniu bólu i pustce po tym, co już nigdy nie powróci.
Ta płyta spełnia oczekiwania kogoś takiego jak ja, czyli człowieka, który na pierwszy koncert pojechał w roku osiemdziesiątym dziewiątym, czyli strasznie dawno temu, a pierwszej piosenki wysłał, kiedy miał lat piętnaście.
Tą płytą Smith niejako żegna się ze zmarłymi rodzicami oraz bratem Richardem. To o nim śpiewa w piosence I Can Never Say Goodbye. Po raz pierwszy przed publicznością grupa The Cure wykonała ją dwa lata temu podczas koncertu w Krakowie, bo to w tym mieście przez pewien czas mieszkał brat lidera The Cure.
Śpiewając o moim bracie, starałem się znaleźć równowagę między emocjami, które przeżywałem po tym wydarzeniu, a przekazaniem tego w piosence.
Trying to achieve the right balance, like the outpouring that I had after the event, and just trying to take the right part of that and put it into a song.
Kiedy ją graliśmy, czasami te emocje mnie ponosiły i trudno było nie przesadzić. Ten odpowiedni balans dotyczył zresztą wszystkich tekstów, które pisałem na ten album.
You know, some of the verses that I but
Smith skomponował melodię i napisał teksty wszystkich piosenek na Songs of a Lost World. Ostatni raz pracę nad albumem The Cure aż tak zdominował blisko czterdzieści lat temu.
W pierwszych latach działalności zespołu prowadziłem wszystkich, pokazywałem, jak mają grać.
everyone, you know, I was more like conducting, show them what and like everyone interpreted it, and then I'd say no or yes, less often yes.
Każdy próbował to jakoś interpretować, a ja mówiłem tak lub nie. Rzadziej tak.
And um, and Simon would often join in and, and, and give, you know, there's always a great Simon song you know, um,
Często dołączał się Simon. Zawsze był jakiś jego świetny kawałek. W późniejszych latach mówiłem, pokażcie co macie, a jeśli mi się spodoba, zrobimy to. Często te dziwne rzeczy nie są w ogóle moje, jak na przykład jazzowe utwory w Wild Moon Swings.
sometimes more than one. But really, it was, I was just writing what I wrote.
Gdyby wszystko zależało ode mnie, bylibyśmy gorszym zespołem.
But the in the latter half of the band's career, I've been, I said to the others, no,
Ale tym razem chciałem, żeby te piosenki były moje, żeby ta płyta była spójna.
Utwory na tę płytę powstawały na przestrzeni wielu lat. Pierwszy w dwa tysiące dziesiątym roku. Niektóre z tych piosenek zespół prezentował już podczas trwającej dziewięćdziesiąt dni i obejmującej trzydzieści trzy kraje trasy koncertowej.
Mamy do czynienia z dużą dawką smutku, z jakimś tam e, romantyzmem, kiedyś e, z opowiadaniem, zidealizowaniem śmierci, a teraz w momencie, w którym ten Robert jest tej śmierci stosunkowo blisko, no bo ma sześćdziesiąt pięć lat i e, też go dotknęła osobiście brat, rodzice, to wszystko pozwala identyfikować się całej rzeszy ludzi.
Zespół miał w czym wybierać. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nagrał około dwudziestu pięciu piosenek. Na ten album wybrał osiem. Pozostałe muzycy The Cure szykują na kolejną płytę.
Wyobrażałem sobie, że cały album Songs of a Lost World będzie przygnębiający.
So, um, so a couple of the songs which I really do love were kind of like knocked up, and a couple of songs brought in that they were too.
Kilka osób go przesłuchało i powiedziało, że piosenki same w sobie są dobre, ale jest ich za dużo. Nie możesz oczekiwać, że ludzie będą słuchać takiej dawki dołującej muzyki.
And and I actually streamlined the whole thing. You know, it was originally thirteen songs, um, and now it's like eight, and it's, it's a much better record for it because it, it has a bit of light and dark.
To nie zadziała. Potrzeba czegoś innego. Uprościłem całość. Zamiast trzynastu piosenek jest osiem. Teraz album jest lepszy, ma trochę światła i mroku.
To czternasty studyjny album The Cure. Poprzednie płyty grupa sprzedała w ponad trzydziestu milionach egzemplarzy. Wśród nich między innymi Faith, Pornography i Disintegration, które zdefiniowały unikatowe brzmienie zespołu i dały mu status jednej z najbardziej wpływowych brytyjskich grup wszechczasów.
Cokolwiek o nich powiemy, czy to była nowa fala, czy gotyk, czy coś jeszcze, to jest to zespół, który grając dość trudną i nieoczywistą muzykę odniósł ogromny sukces komercyjny. To, jak oni potrafią zmieszać właśnie dostępność tej muzyki z jej bardzo wysoką półką, jeżeli chodzi o ambicje artystyczne, to jest ich tajemnica.
Zespół roztacza mrok i aurę melancholii, a w często depresyjnych i poruszających niebanalne tematy piosenkach na czoło wysuwa się charakterystyczny wokal Roberta Smitha.
Były w moim życiu momenty, kiedy myślałem, że nie dożyję trzydziestu, czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, a wciąż jestem i to jest najlepsze.
Um, much more relaxed. I think I'm easy
Nie mogę uwierzyć, jak wiele miałem szczęścia. Jestem teraz bardziej wyluzowany niż kiedyś.
but uh, yeah, it's, it's good.
Łatwiej się ze mną dogadać. Wiem to, ludzie uśmiechają się do mnie dużo częściej niż kiedyś.
I, I'm, you know, I'm, I'm I around the age I, I enjoy, and I, I'm able to do things I always wanted to do.
Mam szczęście, że wciąż mogę robić to, co zawsze chciałem robić.
Tapirowane włosy, makijaż, na ustach czerwona szminka. Lider The Cure to dziś jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci muzycznego świata. Ale sceniczny wizerunek to jedno. Smith chce, aby muzyka na żywo była dostępna dla jak największej rzeszy osób, a nie tylko dla tych najbogatszych. Dzięki jego zaangażowaniu gigant internetowej sprzedaży biletów musiał zwrócić fanom część wysokiej opłaty serwisowej. Zareagował też, gdy w sieci zobaczył bilety na koncert The Cure w drugim obiegu po znacznie zawyżonej cenie.
Odkupił te bilety i w, na swojej stronie facebookowej zrobił konkurs, w którym można je wygrać.
pierwszego listopada, w dniu premiery nowej płyty, grupa The Cure wystąpi w londyńskim klubie Troxy. W trasę koncertową ruszy jesienią przyszłego roku. Paweł Laskosz, T V N dwadzieścia cztery.